Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogu.
Witam. Patrzcie, jak Okcia cudownie dzisiaj wygląda. Jak Okcia tak ładnie wygląda, to znaczy, że coś faktycznie się dzieje.
Dziękuję, Misiu. Tak, jedziemy teraz do Koserow, do takiego miasta w Niemczech. Tam jest, ciężko mi to nazwać, Truskawkolandia, w której już byliśmy na vlogach chyba ze 2 razy, jak nie 3 nawet. <laughs> Ogólnie co rok tam bywamy, bo tam jest po prostu bardzo ładnie, klimatycznie i na jesień są dynie. A co to oznacza? No jesieniara musi zrobić sobie sesję, prawda? Więc jedziemy dzisiaj.
Prawda, dlatego jest tak ładnie pomalowana.
<laughs> Jestem pomalowana tak jak zawsze, jak się maluję.
Ale rzadko to robisz.
<laughs> Ostatnio rzadko, <laughs> tak.
Robisz to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy trzeba, wiesz, pokazać się.
Wyjście, no.
Vloga nagrać może, albo zdjęcie zrobić.
Więc jedziemy teraz porobić sobie jakieś focie. Zobaczymy w ogóle, jak tam to wszystko funkcjonuje, no bo jak wiemy, jest jak jest na świecie, także...
Jest jak jest.
Ale wydaje mi się, że jest normalnie tam.
<laughs> Jedzenia pewnie nie będzie.
Pewnie nie.
To najbardziej będzie boleć. O, i udało się dojechać na miejsce. Z tego co widzimy, tutaj nie trzeba chodzić w maskach na świeżym powietrzu, bo nikt nie ma. Trochę zawiewa, my nadal nie nałożyliśmy tego, żeby nie było tego słychać.
Futerka.
No.
I z tego co widzimy, jest bardzo dużo ludzi, także nie wiem, jak będzie z naszą sesją.
Nie mam pojęcia, pewnie już ta sesja wylądowała u nas na Instagramie i na pewno ktoś co nieco się załapał, więc idziemy zobaczyć, co tam się w środku dzieje. Mam nadzieję na jakieś przekąski, chociaż wątpię.
<laughs> Przekąski z covidem.
A jak? Weszliśmy sobie fajnie, widać, że tutaj praktycznie nikt nie ma masek. No właściwie tak, nie praktycznie, nikt nie ma masek. A tu mamy ogromną dynię. Okcia się zastanawia, czy jest prawdziwa. Chyba tak.
Ej, wygląda jak prawdziwa.
Chyba tak, bo tutaj jest coś takiego, żeby zrobić sobie fotosa i oznaczyć to coś. Jest tu w ogóle wejście do środka gdzieś?
Nie.
Myślałem, że można stanąć przy niej.
Ej, tu jest coś napisane.
Po niemiecku. Ale chyba prawdziwa.
Chyba prawdziwa. Ej, ogromna jest.
Chyba prawdziwa.
To jest chyba ta z Kopciuszka.
Ta, no. O mój Boże, też chcę pogłaskać świnię. <laughs> Okcia? Też chciałem pogłaskać świnię. <laughs> Czemu muszę odzoomować? <laughs> Świniak, świniak.
Mam focha, ale spełniaj swoje marzenia.
Chodź tu, Taśku.
<laughs>
No tak daleko też chcę cię pogłaskać.
O, idzie, idzie.
O, idzie.
Ojej. <laughs> Ja, o, jak dobrze. Ojej.
Ojej.
<laughs> Patrz, jak się wyciąga, widziałeś? O, jeszcze.
Jeszcze?
<laughs>
Takie dźwięki wydaje.
Mruczy chyba. <laughs> Pa, pa.
Ale jest strasznie szorstki. Nie spodziewałem się, że świniaki są takie szorstkie.
Idzie do brata.
No dobra, jesteśmy już tutaj dłuższy moment. Zrobiliśmy jakieś zdjęcia. Mamy ogólnie bardzo fajne maseczki, prawda? Prawda, nam się też bardzo podobają. Jest duży minus tutejszego miejsca, otóż taki, że niestety nie ma poczęstunku.
A, ten COVID.
Ale. Poczęstunek jest, tylko że całkowicie inny. I można poczęstować się tą solą, można sobie polizać, zanim się ją kupi. Więc właśnie to uczynimy. Dobra, ty pierwszy czy ja?
Ty pierwszy.
Nie, dawaj ty.
Ej, a tak na poważnie to mi się to podoba. To jest na podgrzewacza.
I też jakby zabrakło już soli w domu, nie?
No jak?
Nie, ale tak na poważnie, to ogólnie chcemy sobie kupić stąd dżemik, ale ja nie mam pomysłu jaki, bo zawsze próbowałem i zawsze sobie wybierałem.
A teraz nie ma.
A teraz nie wiem, <laughs> tak, to jest ten problem, a jest tutaj dużo różnych dżemów. Tutaj panie robią, oj, nie ma ostrości, ale to nic, tutaj panie robią.
Są też świeczki, może weźmiemy jedną.
No, jeszcze świeczki są, tak, jakby nam brakowało świeczek. <laughs> No, więc tak jak mówiłem, wybór jest całkiem spory. Każdy to inny smak i my nie mamy pojęcia, co wziąć. Raz braliśmy...
Ten się wydaje taki fajny, jesienny, zobacz.
Co to jest? Aha, to. Nie wiem. <laughs> Dobra, wybraliśmy.
Wybieraj.
Jest on truskawkowo-marakujowy i jest ciągle ciepły. Przed chwilą był zrobiony. Już się nie mogę doczekać, aż zamoczę w niego nasz zdrowy, pełnoziarnisty żytni chlebek.
Zobaczcie, jaka urocza torba. Jest cute.
Co szybkiego hola robisz?
Szybkiego hola robię. Co my tu mamy?
Wodę cisowiankę.
<laughs> Soczek z jabłek.
O właśnie, no od razu sobie obalę.
A
Skoro już mowa o soczku z jabłek, to 0,7 objętości, więc wiecie, o co chodzi.
spróbuj sobie. <laughs> Dżemik Kapi wybrał truskawka marakuja, już go chyba mieliśmy, był bardzo dobry. Jest ciepły, no, także na pewno świeżutki, bo oni tam na miejscu to wszystko robią.
Cieplutki nadal.
I drugi chyba dżemik, no tak to wygląda, z truskawek i kaktusa, nie wiem, sprawdzimy, co to dokładnie wszystko oznacza.
Kaktus figa.
No tak, tak, ale wiesz, co to w ogóle jest dokładnie i tak dalej, no bo wygląda jak dżem, nie?
A czy będzie...
Ale
Tak, no tak wygląda. No spróbujemy na pewno, teraz musimy kupić świeżą bagietę do tego.
tak.
Albo rogale.
O, no. No i tak musimy do sklepu pojechać. Okazało się, że jednak nie idziemy do domu, tylko idziemy pograć w ping-ponga.
Ze znajomymi.
Tak, ale najpierw zajedziemy do sklepu, tak jak mówiłaś, i potem pójdziemy pograć w pingla.
Tak. I właśnie zastanawialiśmy się, że jak będziemy wracać, bo nie mieliśmy tam zasięgu i tak dalej, żadnego kontaktu ze światem tak naprawdę. Zastanawialiśmy się, czy w mieście będzie jakaś panika, czy nie, bo dzisiaj była neutralizacja niewybuchu.
Tak, miał być jutro neutralizowany, ale uznali, że tak szybko im wszystko ładnie poszło, że zaczęli to robić dzisiaj.
Tak, więc około 13 miało to się zacząć. No a nas już wtedy nie było, właśnie już byliśmy w drodze do Niemiec, także no myślę, że nie poczulibyśmy, gdyby coś poszło nie tak, ale mieliśmy kontakt ze znajomymi, nikt nie panikował, także chyba wszystko jest w porządku.
Tak, nikt nic nie mówił, więc no nie wiem, no ale też nic nie widzieliśmy.
<laughs>
Raczej wszystko jest git, pewnie już wszyscy wiedzą, o co chodzi, więc jedziemy do sklepu, no.
Tak. No jak się zastanawiacie, to zresztą to jest oczywiste, skoro o tym mówimy, my nie musieliśmy być ewakuowani, głównie mieszkańcy Karsiborza musieli być...
Tak, terenów takich przyległych, <laughs> że się tak wyrażę, do tej bomby.
Tak. No, także...
W promieniu tam chyba, no jakimś tam promieniu większym. No w każdym razie 1000 osób zostało ewakuowanych u nas.
No nie.
My nie.
Więc no, mieliśmy ogólnie spokój tak naprawdę, oprócz takiej myśli z tyłu głowy, że coś mogłoby pójść nie tak. Ale generalnie spokój, więc jedziemy do sklepu, a potem grać w ping-ponga. Okazuje się, że jednak był wstrząs i kilka osób to poczuło. Nie wiem jak dużo.
Tak, podobno miało być tak, że mieli wypalać, a jednak ostatecznie zdetonowali. No nie wiem, jak to wyglądało, czy oni w to w miejscu, no, bla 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 bla. Coś widać, nie wiem, może znajdziemy jakiś filmik kiedyś.
Ciekawe, czy my byśmy w mieszkaniu naszym poczuli, bo jakby nie patrzeć, jesteśmy trochę daleko.
Aha, dobra, tu jest zdjęcie.
Aha. Aha, jak woda, no.
Jakby fali rozchodzącej się, ale podobno w mieście było czuć porządny wstrząs. Więc bomba musiała, no, strzelić.
Jezu. Chyba mamy całe okno, co?
No na pewno, to już...
<laughs>
No, chociaż nie wiem.
No właśnie!
<laughs>
Dobra, idźmy do tego sklepu.
No.
Patrzcie na to. Pewnie już to pokazywali w telewizji, ale... Wow.
Ale konkret.
No.
A pewnie była połowicznie, nie wiem, pewnie zmniejszyli rozmiary tego wybuchu.
Nie wiem, ale...
Ale strzeliło naprawdę konkretnie.
No.
Albo brudny stół widać. Przebitki będzie taka muzyczka leciała fortepiano.
Może być.
No, już wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Masz to mi? Dobra, to ci nagram ten dźwięk, tylko muzyczkę byś mi wrzucił. Jak no? To już trzecia liga jest.
Muszę biceps pokazać.
Weź tam.
Kto jest takim ślicznym niuniusiem? Takim ślicznym niuniusiem? Ojej, Kapi nie pozwala mi ciebie głaskać.
Nie, nie pozwalam głaskać, nie. Obcych kotów nie wolno głaskać.
<laughs> Pa, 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 pa. I jesteśmy w domu. Skoro dzień był taki dosyć jesienny, to najwyższy czas zabrać się za pumpkin spice latte, domowe pumpkin spice latte. O, już tutaj idzie.
No bo jak się zabierzesz za coś, to ja jestem po to, żeby testować.
Tak? No dobra.
I szukałem też mojego telefonu, dzień dobry.
Nie, bo tutaj mam przepis, zostaw. Tak, zrobię z przepisu, który znalazłam na stronie, już mówię,
Nie podpalisz, czy umiesz, czy nie. Oczywiście, że nie umiesz.
domowe wypieki i ja tym przepisem się sugerowałam, nie zrobię tak samo, bo no nie wiem, nie potrzebuję.
O, bo wiecie, ja skończyłam szkołę kucharską, gastronomiczną i ja się tylko sugeruję takimi rzeczami.
Właśnie tak. <laughs> Nie, po prostu chodzi o to, że tutaj, to zobacz, to wygląda tak na tej stronie. Ja nie chcę czegoś takiego.
A, takie cafe latte, no.
Takie latte jak, no, takie warstwowe. Ja tego nie chcę, wymieszam wszystko jak leci. Kilka składników też trochę zamienię. Możesz wyciągnąć puree.
Pire z dyni.
Tutaj mam przygotowaną taką mieszankę, przyprawę dyniową, tak na tej stronie się nazywało. Jest tutaj cynamon, przyprawa do piernika, bo nie miałam goździków, więc użyłam jej, gałkę muszkatołową i troszeczkę imbiru. Użyjemy też takiego puree.
Musu z dyni. My to kupiliśmy w niemieckim sklepie, ale w Piotrze i Pawle też można było kupować, nie?
Tak, ale później jak szukaliśmy, to już nie było znowu.
Więc nie wiemy, gdzie to można znaleźć, innymi słowy.
Czy to tak sezonowo? Użyjemy też mleka migdałowego. Tak sobie zadecydowaliśmy. No i tutaj w kubku mamy kawusie. I to chyba wszystko. No i oczywiście bita śmietana, ale to na sam koniec.
No dobra, no to wołaj mnie, jak skończysz.
No i właśnie, tylko po to przyszedł pokazać się, żeby pani powiedział, jaki przystojny pan.
Tak, dzień dobry, jestem, halo.
Jak mi się trochę podgrzeje, to dodam tego pire. Wygląda jak paprykarz. I nawet pachnie trochę jak paprykarz. Czułeś? Czułeś, Kapi?
Nie.
Nie? Naprawdę? Chodź powąchaj.
Będę wąchał paprykarz?
No.
A nie, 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 mi to... A o tym mówisz.
No.
To nie, mi to pachnie jak obiadki dla dzieci w takich słoiczkach, takich gerberkach, no.
Gerberki. Nie jak paprykarz trochę.
Nie no, co ty?
Może po prostu jestem już głodna.
Daleko ma do paprykarza.
<laughs> Dobra, i tego powinno się dodać łyżkę. Może dodam trochę więcej. Nie wiem. A, bo lubię. Taki paprykarz. Mniamuśny. Ale ma już piękny kolor. Szkoda, że to pumpkin tak nie będzie wyglądać. Znaczy to pumpkin spice latte. Zobaczcie. Przepiękne.
Dobra, jak już wymieszałam to pire, chyba nie ma żadnych grudek, tak mi się wydaje. To co tutaj by dodać teraz? Nie wiem, dodamy kawy. Też nie wiem ile, ale dodam chyba cały ten kubek. Najwyżej będę dolewać i dosypywać, jak coś mi nie podpasuje. Robimy eksperyment. Eksperymentuj z Okcią i Kapim. Dobra, teraz dodamy troszeczkę tej przyprawy ala dyniowej. Oczywiście cukier, ja użyję brązowego. Ale pięknie pachnie.
Jak papryka.
<laughs> Już nie. Słyszysz, jak wieje?
Nie.
Strasznie. Dostaliśmy alert, żeby uważać, bo ma wiać. Ale to jak zawsze. To drzewo runęło.
No.
Mogło spaść po prostu na nas. Mało dyniowe i za mało przypraw i trochę jeszcze cukru. Tak się prezentuje nasze pumpkin spice latte. Ja już próbowałam i poczekam <laughs> na twoją opinię.
No dobra, czyli mam spróbować, tak?
Ale gorące jest, więc uważaj.
No takie.
<laughs>
Dobre, dobre jest.
Nie, właśnie w smaku byłoby ok, ale ja czuję grudki takie, znaczy nie grudki, tylko takie jakby piasek tam był.
Ja czuję taką gorzkość, wiesz?
Gorzkość czujesz?
Mhm, tak jakbym właśnie teraz tym siorbnięciem wciągnął trochę gałki muszkatołowej albo cynamonu.
No bo tu jest ta przyprawa na tym, więc może to wciągnąłeś.
Aha, aha.
Wciągnąłeś tamto.
Nie, nie, nie. No, ale czuć taki faktycznie taki pył między zębami.
Piasek, no. I nie wiem, czy to chodzi o tą przyprawę, czy o to pire.
I piasek też, no.
<laughs> Więc nie róbcie z mojego przepisu. <laughs> Tyle wam powiem.
Dobra, ale teraz próbujemy to. Dżemiki.
Dżemiki. No dawaj, otwieraj.
No. No pachnie jak truskawkowy. To ma być niby kaktus i figa i... Chyba truskawka też. Tak, truskawka, figa, niby kaktus, cytryna.
Ale pachnie, no nawet tu poczułam. Dawaj, dawaj, dobra, no. <laughs> Ej, <laughs> szukam etykietki, a tu nie ma. Jeżeli chodzi o bitwę na dżemy, to ten zdecydowanie wygrywa. Po pierwsze, jego zapach jest przecudowny.
No, możecie sobie wyobrazić truskawkę z marakują.
Ale taka prawdziwa truskaweczka, no tak pięknie to pachnie.
Mm.
Więc wygrywa ten, jest spoko, ale nic nadzwyczajnego. W sumie po tym, jakie ma składniki, tak, po tym, jakie ma składniki, wydawało mi się, że będzie lepszy.
Taki trochę bez wyrazu.
I jeszcze co do Pumpkin Spice Latte, nie jest taka zła, jak na początku ją próbowałam. Nie wiem, może po prostu te wiórki, ten piasek, cokolwiek opadło i teraz tego nie piję, ale nadal jest coś w smaku, co mi się nie podoba. Podejrzewam, że to może być gałka muszkatołowa.
Gałka muszkatołowa.
<laughs> No.
Więc następnym razem jej nie dodam po prostu, tak spoko. Może też jakbym...
Faktycznie, nie zostawię już teraz takiego osadu na zębach.
Tak, opadło, opadło. I następnym razem może zrobię po prostu też przez sitko jakieś przeleję.
Nie czuć,
Ale wiesz, jak mieszałam i tak dalej, tego nie było widać, więc nie wydaje mi się, że sitko coś da, bo to jest tak maleńkie.
Nie, no to jest takie jak osad taki, bardzo drobne.
No. Ale jak już się trochę ostało, to jest spoko. No i minus gałki muszkatołowej. Także jednak możecie robić, tylko nie dodawajcie, chyba że lubicie gałkę muszkatową.
And dotarliśmy już do końca tego vlogasa. Mamy nadzieję, że się bardzo podobała. Cudownie wyglądasz w tym kadrze. Mamy nadzieję, że widzimy się też za parę dni i mamy nadzieję, że zostawiliście...
Vlog wam się podobał.
Tak, wiadomo. I że zostawiliście kciuka, bo miałem wczoraj wieczorem, jak sobie pomyślałem, że dzisiaj będziemy nagrywać.
Zacząć od kciuku.
Tak, miałem powiedzieć, że zachęcam do zostawienia kciuka. I zapomniałem całkowicie. Więc obiecuję poprawę. W następnym vlogu zaczniemy od samego kciuka. O, tak będzie, tak będzie. Więc zostawcie teraz i no zapraszamy do następnego.
Bye!